Dzisiaj odświeżyłem oprogramowanie w swoim chipie. Znaczy to ni mniej, ni więcej, że przyjąłem, uwaga, trzecią dawkę szczepionki. No siema, jak tam? Zaszczepiliście się już? Nie? To bardzo zachęcam. Oczywiście każdy ma prawo wyboru, ale ze swojej perspektywy powiem tyle, że wydaje mi się, że kilka razy uniknąłem zakażenia covidem i w gruncie rzeczy dość dużego cierpienia. W każdym razie, jeżeli się nie zaszczepiliście i zastanawiacie się, czy to zrobić, to bardzo gorąco polecam. To naprawdę nic strasznego. Ja już jestem po swojej trzeciej dawce. Niby miały być dwie, ale trudno. A jeżeli jesteście w tej drugiej grupie, która uważa, że szczepionki są do kontrolowania nas, do wysyłania naszego DNA, do tego, żeby Bill Gates się dorobił, żeby połowa populacji zginęła, to prawdopodobnie też wierzycie, że 5G wypala wam mózgi oraz że Ziemia jest płaska. To dla tej części społeczeństwa, która mnie ogląda, chociaż zakładam, że mnie nie ogląda, bo prawdopodobnie nie potrafi korzystać z komputera i z myszki, to do tych ludzi jak zwykle sugeruję albo, teraz macie dwie opcje, albo mocne kopnięcie się w czoło z kolana, co jest taki klasyk dla was, bądź rozpędzenie się, ale tak naprawdę, naprawdę, naprawdę szybko w kierunku najbliższej metalowej, drewnianej bądź ceglanej, cementowej ściany. Zobaczycie, czy na końcu tej drogi ukaże wam się Narnia albo portal do Hogwartu. No, serio, mówię wam, tam coś na pewno będzie. Dobra, ja czuję się dobrze, nie mam, poza tym, że boli mnie ręka i lekko kołuje mi się w głowie, czyli takie grypopodobne lekkie objawy, to jest wszystko w porządku. Mam nadzieję, że przede wszystkim postępujcie zgodnie ze swoim sumieniem. Ja gorąco zachęcam. Dołączam się jak zawsze do akcji Szczepimy się. Może w końcu to gówno... Może w końcu przestaną wyjaśniać tym gównem każdą rzecz, którą spieprzyli w tym kraju i każda rzecz, która się nie udaje. No, zatem to tyle ode mnie w ten trzeciodawkowy poniedziałek. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.